Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Są takie dni, gdzie spada z nieba coś, prawda? Dzisiaj spadają z nieba prezenty od prawdziwego Mikołaja. Mnie spadł z nieba tekst pana Andrzeja Wodeckiego, którego nie zawaham się dzisiaj użyć. Znaczy nie pana Andrzeja, tylko tekstu. I tylko jedna taka delikatna uwaga, że nie będę przebrany w 100% za Mikołaja, bo póki w Lidlu nie zaczną sprzedawać normalnego kostiumu Mikołaja z pastorałem takiego biskupiego, no to będę bez przerwy fałszywym Mikołajem. Tak jak ten w piosence.
Ho, ho, ho! Pewnie nie zdziwię tu nikogo, że nasz Mikołaj nie jest święty, bo najpierw sprawił, że jest drogo, a teraz rozdaje prezenty. Akcyza w dół, nie będzie drogo, radość kierowcy w każdym domu, na stacjach wielkie PiSu logo, żeby wiadomo dzięki komu i znów się uda temu ladaco, gdyż fortel będzie przewspaniały. Kierowcy znacznie mniej zapłacą, bo ceny ropy i tak zmalały. Ale nieważne to, co wiemy, ważne jest to, co przekazali, że przez to znacznie spadły ceny, ponieważ tak nam napisali. Na całe szczęście w worku z pechem, pomimo całej tej zgryzoty, ja obdaruję państwa uśmiechem. Hej, prawdziwy Mikołaju, bierz się do roboty. <laughs> Ho, ho, ho!